Ferie w naszym województwie zaczynają się 3 lutego, trwają do 14. W pierwszym tygodniu ferii w naszej ofercie są warsztaty teatralne dla dzieci w wieku 10-15 lat. To są warsztaty prowadzone przez aktorkę Ewę Butrym i one dotyczą trochę takiej pracy aktorskiej, więc zachęcamy zwłaszcza tych najmłodszych, którzy marzą o takiej karierze aktora czy aktorki.
Będziemy się uczyć, jak być na scenie, jak się poruszać, jak wyraźnie mówić. Pośpiewamy, powiemy jakieś teksty, pobawimy się ze sobą, pogramy w gry aktorskie i zabawy i będzie super. Będziemy ćwiczyć, będziemy robić ćwiczenia dykcyjne, będziemy śpiewać, będziemy mówić dość skomplikowane łamańce językowe. To, co później aktorzy robią na dużej scenie prawdziwego teatru, co później będzie można zrobić ze sobą.
W drugim tygodniu ferii mamy ofertę taką zamkniętą, po prostu coś się dzieje w zamku. To jest oferta zespołów tanecznych Plejada dla grup zaawansowanych. Tutaj młodzież przygotowuje się do różnych turniejów i konkursów, w których bierze udział. Jest też oferta taka dodatkowa od firmy Koza Lab. Kalina prowadzi bardzo dużo zajęć w okolicznych szkołach, więc na pewno jest tutaj szerszemu gronu znana.
Bardzo dużo rzeczy ciekawych czeka na dzieciaki w zamku. Od 10 do 14 mamy nasze warsztaty zimowe Koza Lab i będzie naprawdę świetnie, bo będą różnego typu warsztaty, warsztaty czapkowe, będziemy też wychodzić, będziemy wychodzić do Kosmos Areny, będziemy mieli warsztaty, które przyjadą do nas, będzie pani Misia z Nigdy Nudy. Przychodząc na warsztaty nie trzeba być w żaden sposób przygotowany, wystarczy, że mamy ręce, głowę i chęć do zabawy i w zasadzie to wystarczy. Przychodzą do nas dzieci od 7 do 12 roku życia. To jest wiek, który jest bardzo kreatywny i będzie się na pewno bardzo dużo rzeczy działo.
W weekend feriowy, ten środkowy, 8 lutego, zapraszamy serdecznie wszystkich na bal karnawałowy dla najmłodszych. Przebieramy się, świetnie się bawimy przez 2 godziny. Różne animacje, gry, konkursy, zabawy, super muzyka. Stroje zapewne każdy ma w domu, bo dzisiaj oferta w przedszkolach i szkołach karnawałowa też zawsze jest, to jest must be po prostu sezonu. Do nas na bal przebieramy się dowolnie, nie ma jakiegoś głównego tematu, każdy zakłada ulubiony strój. Może to być własnoręcznie zrobiony, może być zakupiony.
Nie mamy jakiegoś tematu przewodniego. W sumie przewodnim tematem może być dobra zabawa <laughs> dla najmłodszych. Co ważne, bal karnawałowy jest ze wstępem darmowym, ale należy pobrać wejściówki w recepcji i po okazaniu takiej wejściówki możemy wziąć udział w wydarzeniu. Dzieci w wieku przedszkolnym, wczesnoszkolnym raczej, z rodzicami i raczej jeden opiekun i jedno, dwoje, troje dzieci.
Oprócz zajęć i warsztatów realizowanych w ramach ferii zimowych, w Ośrodku Postaw Twórczych Zamek w Leśnicy mali i duzi mogą skorzystać z ciekawych zajęć w ramach stałej oferty zamku.
Nasze zajęcia są w stałej ofercie zamku. W tej chwili uczestniczą ośmiolatkowie. Myślę, że taka grupa, aby była ze sobą kompatybilna, mogą być różnice nawet do 3 lat różnicy wieku między dziećmi. Te zajęcia najczęściej bazują na opowieściach. Opowieściach szachowych, gdzie figury wcielają się w bohaterów, którzy przeżywają różne przygody, a jednocześnie te historie opowiadają, przekazują najważniejsze, kluczowe informacje na temat gry w szachy. To o tych najmłodszych. Ci uczestnicy, którzy już chodzą do szkoły, pierwsza, trzecia klasa, no, są najbardziej podatni na takie przygotowania szachowe, które pozwalają nawet wziąć udział w turnieju szachowym. Są ciekawe pod tym względem, że struktura szachów jest bardzo urozmaicona, figury mają różne właściwości. Można się nimi dosłownie bawić, kombinując różne, przeróżne sytuacje. Szachy pozwalają przeżywać emocje w tym mikroświecie. Emocje, szczególnie towarzyszące dzieciom, są bardzo realne i dzieci eksponują te emocje w trakcie gry, przeżywając wiele, wiele razy i te przyjemne, i te przykre emocje, oswajają się z tym, co może ich spotkać w przyszłym, dojrzalszym, dorosłym życiu.
W każdy drugi wtorek miesiąca zapraszamy do zamku na wieczór z planszówkami. Wieczór z planszówkami to jest impreza otwarta, niebiletowana, czyli za wejście nie płacimy. Jest to wydarzenie przeznaczone zarówno dla dzieci, jak i dorosłych, bo mamy dwie grupy.
Wiekowe, czyli właśnie dzieci mogą przyjść sobie z rodzicami, z opiekunami, no i dorośli mogą grać we własnym gronie. To są nowoczesne gry, to nie są stare gry w stylu Chińczyka, tylko to są takie, które oczywiście wychodzą dzisiaj, są popularne, są modne. No i na przykład jest to Gra o Tron, Uno, Burgrundy czy Nasza Farma. Też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby przynieść własne gry, no i zapoznać się z kimś na miejscu i pograć sobie razem.
Informacje o zapisach na warsztaty, bezpłatnych wejściówkach na bal karnawałowy dla najmłodszych oraz o stałych zajęciach znajdują się na stronie internetowej www.zamek.wroclaw.pl.